Spójrzcie, są zakupy. Jak widać, coraz mniej w tym koszyku za tą cenę. Tutaj jest sto pięćdziesiąt parę złotych. Widzimy soki, widzimy jakieś tam owoce. Oj, też dynię wzięłam piżmową, bo przepyszna ta zupa dyniowa z Thermomixa. Odrobinę pomidorków, ale haul zakupowy taki całościowy zrobimy w domu. Zobaczcie, co mam w aucie. Mam mnóstwo jakichś ciuchów, których nie używam już. Ta spódnica to, słuchajcie, może raz była założona przez Agatkę. Tutaj mam spodnie, ja je kupiłam w Zarze, z tego co pamiętam. Tak, w Zarze. I też dobrze na mnie nie leżą, więc też do oddania, kochani. Fajna kurteczka. Tutaj mamy też z Zary, chyba ta koszuleczka jest. Wrzucam, kochani, do pojemnika na odzież. Mam nadzieję, że ktoś z tego skorzysta. Nos odpada, kochani, Boże, jak zimno, ale, ale pogoda, ale zimny wiatr. Fryzurę mi rozburzyło, kochani, jestem pod Biedronką. Yy, widzieliście moje zakupy. Byłam rano pod telegrafem, kupiłam dwa chlebki. Yy, byłam też w aptece i dla Adusi, o, kurczę, otwarło mi się. Kupiłam fiordę dla dzieci do ssania. Yy, mam nadzieję, że to pomoże na chrypkę. Yy, wydaje mi się, że gdzieś z rana jest ok, a później gorzej. Chyba w związku z tym, że dużo mówi w przedszkolu, to i mm, gdzieś to gardło wysiada. Mam nadzieję, że ta Fiorda Junior pomoże o smaku malinowym. I kupiłam też, kochani, takie kapsułki, nie kapsułki, gadam głupoty, kuleczki do kąpieli. To nie jest, słuchajcie, tak jakby sól, tylko perełki. O, perełki o zapachu kokosowym. Nie e, otwierałam w sklepie tego, ale pani mówiła, że mega, więc mam nadzieję, że z ekstraktem z kokosa. Mam nadzieję, że, e, że udany zakup i że moja kąpiel z pomocą tych kuleczek będzie nie, słuchajcie, niebiańska. I wzięłam też, słuchajcie, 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 słuchajcie. I wzięłam też yy, plasterki, bo się skończyły w domu, nie ma nic. Yy, A Ada jak weźmie, słuchajcie, takie opakowanie, to najlepiej, żeby wszystkie naraz ukleiła sobie na całym ciele, a później nie ma. I tutaj, kochani, mam z Avonu perfumki. Yy, Pearls, Pearls się nazywają. Przepięknie pachną. Nie wiem, czy któraś z Was miała. Boże, światło odbija Pearls, tak, coś takiego. Dostałam je na imieniny od koleżanek z pracy, więc będę używać, używać, kochani. I jeszcze mam, tylko nie wiem, czy widzę tu, a możliwe, że nie widzę. Widzę. Zobaczcie, co sobie zakupiłam. Today Kiss Avonu. Today, Tomorrow, Always. Bardzo dawno tego nie miałam. To są dosyć drogawe te perfumki, ale tutaj jest sto mililitrów i udało mi się zdobyć je na promocji, także całe lato będę, kochani, pachniała Avonem. Bardzo lubię, słuchajcie, perfumy z Avonu, wody toaletowe i wszelkiego rodzaju zapachy avonowskie. Mam tam z tych perfum Eve Confidence, które jest, z których jestem bardzo zadowolona. Miałam również te Incandessence, one troszeczkę mniej trwałe, ale też przepiękny zapach, także polecam. I teraz będą Pearlsy i będą Todayki. Także jadę do domu, moi drodzy. Chyba wszystko już sobie pozałatwiałam. Pora wracać do domu. Jest tak zimno, że naciągnęłam ten szalik, słuchajcie, z powrotem i na głowę, bo pieprzyć, za przeproszeniem, słuchajcie, yy, wygląd. Ważne, żeby nie zaziębić się, nie zachorować. Maj zapasem, a ja co, będę schodzić z katarem albo kaszlem, bez sensu. Moi drodzy, witajcie, kochani, jestem w domu, jest godzina pół do siódmej, Boże, jak to leci, a tu taka, e, słuchajcie, jasna aura, że jeszcze nie robi się szarówka ani nic, a tu już prawie siódma. Nieważne, nie o to chodzi. E, Moi drodzy, przychodzę z haulem zakupowym, byłam w Biedronce, przeanalizowałam wszystkie produkty, przeanalizowałam również cenę, e, żebyście wiedzieli, czy jakaś promocja, ile co kosztowało, czy się na czymś przejechałam, jeżeli chodzi o zakupy, że wydawało mi się, że na półce jest inna cena, a w rzeczywistości jest taka, czy mnie pani w sklepie nie oszukała i na pewno mi dobrze wszystko ponabijała, bo wiecie, że to z tym jest różnie. Dobra, zaczynajmy, kochani. Przekręcam Was na drugą stronę i pokazuję wszystkie produkty po kolei, ale zanim chcę Wam pokazać, kochani, dostałam takie jakieś wysypki, wiecie? Taką kaszkę, nie wiem, czy to widać na ekranie. Może zrobię tak, żeby było ją bardziej widać. O, taka czerwona, no nie wiem, czy widać, kaszka. I słuchajcie, tylko na wewnętrznej stronie dłoni. I nie wiem, czy yy, od jedzenia, czy... Bo ja nic w sumie innego nie jadłam. Jedyne, co jadłam, to taką, słuchajcie, wczoraj coś nowego, sałatę i ona jest, zobaczcie, w ziemi.
Mamo,
Co, córeczko?
takiej kanapki mi nigdy nie rób.
Nie lubisz sałatą?
Nie lubię, ale ja lubię samą sałatę.
Bez szynki?
Bez szynki i bez tego sosu.
No dobrze, dobrze, kochanie. I nie wiem, czy czasem, moi drodzy, nie wiem, jakieś pestycydy były na tej sałacie, nie wiem, pryskana była czy coś, no nie mam pojęcia, no tak mnie swędzi, słuchajcie, kaszka, kroska, kokrostki i tak to jest takie swędzące. Tu się nic nie dzieje, tu się nic nie dzieje, co prawda tam koleżanka mówiła, że jeżeli by to było od jedzenia, no to najprawdopodobniej miałabym to na całym ciele, a ja mam tylko, słuchajcie, na tych przegubach rąk, no nie wiem, no jakoś żyję, funkcjonuję, wiadomo, jestem osobą dorosłą, nie będę stękać, kwękać. Dobra, zaczynamy haul zakupowy.
Może zacznijmy od owoców i warzyw. Znowuż skusiłam się na tą dynię piżmową. Ta dynia piżmowa, kochani, kosztuje najprawdopodobniej, jak dobrze się wczytam w paragon, nie, około pięciu złotych. pięć, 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 pięć sześćdziesiąt dziewięć kilogram. Tu było niecałe kilo, więc około pięć z groszami zapłaciłam za tą dyńkę. Jednego ogórasa, ogórek bardzo drogi, był prawie po dwanaście złotych.
Przebijam się! Mamo, przebijam się!
No właśnie, dwanaście złotych. Pomidorki dzisiaj malinowe na promocji. Ja zawsze odrywam ogonki, zabieram je ze sobą, ale wiecie co, odrywam, bo jak wkładam z ogonkami, one się przebijają. A wiadomo, że w ciągu jednego dnia nie zjem pomidorów, które kosztują, słuchajcie, trzynaście chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz jest promocja. Normalnie są chyba po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, dziewiętnaście zero trzy normalna cena, a ja kupiłam po trzynaście chyba dziewięćdziesiąt dziewięć. Jabłuszka też nie za tanie, trzy jabłuszka trzy trzydzieści dwa za kilogram. Kupiłam parę sztuk, bo ja często właśnie do Thermomixa na suróweczkę. Zobaczcie, jak dużo marchewki. Pora chyba i czas wziąć się za siebie, jakąś dietę zastosować, bo mi zostały dwa miesiące, słuchajcie, do okresu letniego, wakacyjnego, więc no chciałam trochę zrzucić. Nie mówię, że jakoś tam zastraszająco dużo, no ale przerzucę się troszeczkę na warzywa bardziej niż na jakieś tam, wiecie, takie bardziej tuczące rzeczy. Marchewka, marchewka niedroga, po dwa czterdzieści pięć, jak dobrze pamiętam. Także marchewka na, nawet, nawet w dobrej, słuchajcie, cenie, bo już widziałam i po trzy, i po cztery. Kupiłam dla Adusi takie żelki z tej firmy Candy po dwa czterdzieści dziewięć sobie tu zapisałam. On jest taki zmywalny, ten mazak, że...
Przebijam się patyczkiem, krew mi leci.
Aduniu, nie przeszkadzaj, kochanie, bo mamunia tutaj nagrywa. Także te żelki takie, no, dosyć fajne Adusi. Niby to żelka, niby to pianka, no nie mam pojęcia. Z sokiem owocowym piszę, no ale wiecie, jak to z tym sokiem jest. Złoty trzydzieści siedem, jak dobrze widzę. Principolo, wzięłam dwie sztuki, Adusia tam jutro idzie do koleżanki, to sobie weźmie. Krakersiki na przekąskę dwa pięćdziesiąt sześć, stopa, naprawdę niedrogie. Te chrupeczki z mijami też zero, jeden zero trzy do przekąszenia i topy dwa osiemdziesiąt dwa nie było cebulkowych, wzięłam dla dziewczyn taki serek, fromage, czyli chyba śmietankowe.
A są one zdrowe?
Ale co zdrowe?
No te żelki.
Żelki. Żadne słodycze, córciu, nie są zdrowe i wszystkie słodycze psują zęby. Wiesz? I dzisiaj promocja na parówki z szynki te z Tarczyńskiego. Normalna, standardowa cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja kupiłam za siedem czterdzieści dziewięć i nie trzeba było wziąć podwójnego opakowania. Wystarczyło wziąć jedno. Berlinki. Może zrobię znowuż te mm, hot dogi kibica.
Potrzebne są dwa opakowania po pięć siedemnaście, takie śmieszne te ceny. Po pięć siedemnaście za, za jedną paczkę. Jedno opakowanie mielonki tyrolskiej na kanapki, tak nie wiem, Grześkowi, czy jak się coś komuś zachce. Tu jakiś cukier mi się rozsypał. cztery siedemdziesiąt pięć za tą paczuszkę. I też dzisiaj na promocji cornflakesy dwa dziewięćdziesiąt pięć. Słuchajcie, za jedno opakowanie. To jest naprawdę bardzo dobra cena, bo normalnie cornflakesy, słuchajcie, to bardzo dużo kosztują. trzy sześćdziesiąt w Biedronce, a widziałam w sklepach innych niż Biedronka po ponad cztery złote, prawie pięć. Także cornflakesy bardzo dobra cena. Skończył nam się cukier i nawet kiedyś Grzesiek mi mówi tak, to, że skończył się cukier, to znaczy, że nie będziemy już słodzić. Ja mówię, będziemy, tylko mniej. Oczywiście żartuję, trzy dwadzieścia trzy i to jest produkt biedronkowy w tej takiej promocji walka inflacyjna, że się nie zmieni do końca czerwca ta cena, także trzymamy ich za słowo. trzy dwadzieścia trzy za trzy kilogramy cukru kupiłam. Kochani, i jeszcze taki y, dylemat. Pamiętam, że starsze osoby zawsze mówiły, że nie kupujcie cukru w czerwonej torebce, bo to jest niemiecki cukier i oni ich nastrują. Ja wiem, że to taki zabobon, no ale no jak ktoś coś wie na ten temat, to dajcie znać. Ja kupuję i nie zwracam na to uwagi. Jesteśmy w cywilizowanym kraju. Śmietana, osiemnastka, też bardzo często do Thermomixa używam, więc kupiłam dwa. Nawet spojrzę na datę, ósmego maja spoczko. Dwie margaryny Palmy, Palma po dwa czterdzieści dziewięć. Chciałam kupić Kasię, ale trzy pięćdziesiąt, słuchajcie, bardzo droga, więc odpuściłam temat. Palma jest też ok. Ostatnio kupiłam, słuchajcie, zaraz Wam pokażę, taką musztardę na święta i ona jest taka musztarda krem z gorczycy, z miodem i ona jest, wiecie co, no nie smakuje mi. Grześkowi mojemu smakuje, a dla mnie jest za rzadka i taka bardzo słodka, no wiadomo, z miodem. Dla mnie to musi, słuchajcie, być ostra, sarepska musztarda z kamisa, mniam, mniam, przepyszota i ona kosztowała dwa piętnaście. Jedno opakowanie groszku konserwowego, nie będę robić żadnej sałatki, moi drodzy, uwielbiam jeść groszek. Taki odcedzony, wypłukany z majonezem kieleckim. Macie takie coś, że, że jecie tak majonez z groszkiem? Samym, nie wiem. Sól wyszła z domu, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, jedno kilogram soli. Wzięłam sobie i ta fruwita też jest dzisiaj przy trzypaku po złoty siedemdziesiąt pięć. Bardzo dobre te fruwity. Najbardziej lubię brzoskwiniową i gruszkową. Tu jest brzoskwinia marakuja. Przepyszne te jogurciki, naprawdę gęste, fajne. Twaróg, klinek, proszę bardzo. dwa osiemdziesiąt cztery za paczuszkę. Także też w miarę okej cena. Odstawiamy sobie. O, i cytrynka. Cytrynka, cytrynka ląduje do warzyw. Kupiłam też gumy Winter Fresh. Adusia uwielbia ostatnimi czasy gumy. Lubisz, córuniu, gumy do żucia?
Te białe. Ja jeszcze kupię takie zielone, takie mocniejsze, mocniejsze. Zielone w sensie koloru gumy. Ale białe lubisz. Bardzo lubię Adusia te gumy, więc kupiłam. No i zamówienie mojego Grześka. Oczywiście soki pomidorowe. Najlepiej, żeby były bez y, dodatku chili. Tak, Franusiu? Tak, o matko, o matko. Tata nie lubi ostrego, ale te uwielbia. Sok pomidorowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk kupiłam. Nie wiem, na ile mu to wystarczy. Mam nadzieję, że na co najmniej, że na dwa tygodnie, ale no nie wiem, on to różnie, wiecie, jak się przysiądzie, to całą butelkę wypije. Jeden żywiec zdrój wzięłam i nie sprawdziłam ceny. Nie mam pojęcia, ile kosztuje ten żywiec zdrój. A pewnie woda niegazowana żywiec jeden siedemdziesiąt pięć to jest to, a tutaj ten żywiec zdrój trzy czterdzieści dziewięć. Słuchajcie, za taką buteleczkę. Żywiec zdrój bywa też po pięć złotych, widziałam te żywce, słuchajcie, w innych sklepach, więc myślę, że nie najgorsza cena. Adusi wezmę, wzięłam taką właśnie smakową, a dla nas, dla nas zwykłą wodę. Zobaczcie, kupiłam takie dwie zgrzewki i przy zakupie dwóch zgrzewek dzisiaj jeden pięćdziesiąt dziewięć wychodzi za jedną butelkę. To naprawdę jak za żywca, żywiec lubi być drogi, to dobra cena, standardowa dwa dwadzieścia dziewięć. Kochani, tyle z moich zakupów. Chyba wszystko pokazałam. Mamy tutaj różności dropsa, zaraz będę to wszystko chować. Nie ma Thermomixa, bo poszedł do mycia, bo rano robiłam surówkę, ale już go nie zdążyłam umyć. No i sałata, no i wiecie co, zastanawiam się nad tą sałatą, czy ta sałata mogła mnie uczulić, bo tak to faj-, bardzo fajny patent, że ona jest tak z ziemią, w delikatnej wodzie. W ogóle te listki, słuchajcie, nie więdną i można sobie na kanapeczkę brać po jednym, po dwa listki i jest super spoko. Okej, kochani, kończymy tego ym, vloga, ten haul zakupowy. Mam nadzieję, że Wam się to, y, taki filmik podobał. Proszę o łapki w górę, subskrybujcie, kochani, mój kanał. Bardzo się cieszę, że codziennie przybywa Was coraz więcej i macie ochotę mnie oglądać. Buziaki!